Zazwyczaj na co dzień wyglądam tak. Ale mam przyjaciółkę, którą mogliście poznać na ostatnim vlogu, która ma w sobie ten dar. Ona jest po prostu ikoną mody. Twierdzi, że nie jestem jeszcze stracona. I zabrała mnie na zakupy. Zapraszam na haul. Sprawdźmy, czy da się mnie jeszcze naprawić. O dobra, to akurat mi też się spodobało. Trochę ciężko to się wiąże. Dobra, chyba jakoś tak to powinno wyglądać. Tu tak wiówa. Te rękawy mi się podobają. A, ta bluzka z Zary, jakby ktoś pytał. Tę bluzkę wybrałam sobie sama i Zosia była ze mnie dumna. Powiedziała, że ładna. Strasznie cienka, trochę prześwituje, ale latem jadę do Rzymu. Swoją drogą nie wiem, kto wpadł na ten pomysł. Myślę, że na pięćdziesiąt stopni w słońcu sprawdzi się idealnie. To tak dla odmiany kupiłam sobie sama. Zosia jak zobaczyła, to się trochę załamała. Powiedziała, że fajne takie do ćwiczeń. Ja to zamierzałam nosić na co dzień. Ten top kupiłam bez mierzenia, bo mniejszy rozmiar był za mały, a potem już mi się nie chciało przymierzać. Ale chyba leży okej. A z Zosią kupiłam jeszcze dwie pary butów. Moje buty na co dzień versus buty z polecenia mojej fashion psiapsi. No jest subtelna różnica. Mam nadzieję, że będę je nosić. Chociaż nie wiem, czy nie będę zbyt powerful nosząc na co dzień szpilki. No ale pierwszy krok do mojej modowej przemiany poczyniony.